Witam serdecznie. Drugi dzień turnieju szturmowego. Obrona na razie bez zmian. Lecimy z atakami. Ok, Kiril w tym trudnym kostiumie. I tutaj wydaje mi jest Franz, więc świnia kurczę w teorii nie jest najlepszym pomysłem. Mam trochę dylemat. Za świnię wezmę sobie złotko. I chyba bym sobie wziął krzewo. Plus. Kurczę, nie wiem, czy to się uda. <clears throat> No dobra, spróbujmy. Chociaż nie wiem, czy za Jasia bym nie wolał Kaedmonowi dać talenty. No nic, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Na razie licho z tymi zielonymi. Ale krzewo weźmie na siebie to, co ma wziąć. No nic, oby padł. Fartem, bo fartem, ale udało się. Krzewo niestety jest już bezużyteczne w tym momencie.
Okej, już minęło. No i poszło. Dosłownie moment jeszcze i po krzyku. Hao na środku. Do tego jest Azmia i Ptolek, więc Franz jak najbardziej i Liksiu musiałyby zagrać. Krzewo musi zagrać. I wezmę sobie tutaj jeszcze chyba Dzika. Albo tego Kirilla. Niech będzie. <clears throat> Dosyć spore ścięcie many, więc rozbiję diament. Coś tu się dziwnego wydarzyło, na co nie zwróciłem uwagi, czemu Franz ich tu nie poblokował. No ale dobra.
Nie no, Liksiu musi żyć, także nie wygłupiajcie się. No cóż. To będzie chyba przegrana. Klocki mi wyschły, żółte całkowicie. Nie sądziłem, że przegram z Hao, tak naprawdę. I to jeszcze za 0. No ta obrona była naprawdę kiepska. Ja nie wiem, czemu mam takiego pecha do kiepskich obron, że na nich się wykładam. Naprawdę nie ściągnę nawet tego gościa na tanku. Ciekawe, w kogo Tryton uderzy. No nic, zabiłem się od kontrataku. Tak jak mówiłem, no, posiadanie Liksiu było kluczowe tutaj, a padła jako pierwsza. Ale może uda się chociaż jeszcze drugie punkty jakieś nabić. No nie, nie uda się.
<clears throat> No szkoda. Ale co zrobić? Dzik na środku, więc na pewno Fransa potrzebuje. Za to nie potrzebuję tutaj w tej drużynie w ogóle krzewo niedźwiedzicy. Mogła tutaj też być w sumie dobrym pomysłem. Dobra. Okej. Pytanie tylko, czy zdążę... O, nie zdążę odpalić Fransa przed dzikiem. Kombo jest czymś, co jest kompletnie niepotrzebne na szturmach. Okej, użyję najpierw Liksiu, bo możliwe, że zdispeluję dzika i dostanę obrażenia. Okej, stało się tak. Może Sonia będzie tak uprzejma i w dzika uderzy. Dobra, to taka była plansza, że nie da się tego przegrać. Przy tylu sowach oczywiście kieł już nie jest w stanie się załadować. No i poszło. Liksiu na środku, więc jak najbardziej potrzebuję krzewo mieć w drużynie. Za to nie muszę mieć dzika, bo jest Franz.
Dobra, to powinno być ok, chociaż jeden lekarz to może być trochę mało, zobaczymy. Nie mam tak naprawdę na początek nic. No, za bardzo nie mam jak tej Liksiu wymusić w tych pierwszych trzech turach. Chyba że teraz się uda. W prawą stronę proszę. Super. Krzewo i tak już w sumie zrobiła swoje. O, ciupinkę zabrakło obrażeń. Ale zaraz się to naprawi. No i dobra, mimo że plansza startowa nie była zbyt przychylna, to udało się z tego wyjść. Okej, jest dzik. No taka obrona, że krzewo mi się tutaj nie przyda, absolutnie. Wezmę sobie swojego dzika. Kurczę, chociaż może przydałoby się wziąć gormka. No dobra, lecimy.
Dzik już nic nie zrobi, bo jest załadowany Franz. Tylko teraz czy te miniony nie będą zbyt potężne? Okej, już nie ma minionów. Dobra, w tym momencie raczej już znowu nic złego się nie wydarzy. Mogę nadgrać przez mieliki, bo mam jedną sowę aktywną. Ok, trochę jestem zaskoczony, że mimo wszystko się załadowała, ale ona chyba dostaje skądś tam manę, więc mogło tak się wydarzyć. I zaraz odpali się dzik, który no już nie zdąży załatwić sprawy. Także dzisiaj również jedna przegrana i to znowu na najsłabszej obronie dnia. Także niestety. Niestety dałem się pokonać zwykłemu Hao. No i przyszła przegrana 3 minutki temu, ale dalej jest to A. Dobra, na razie Polaków nie widać, ale pewnie niedługo się to zmieni. Dajcie znać, jak wam idzie turniej, a ja się niedługo jeszcze biorę za mitycznego Tytana. Powodzonka.